Witajcie, moi kochani, bardzo serdecznie. Chciałabym Was zaprosić dzisiaj na ulubieńców maja. Zbliżamy się powoli, wchodzimy powoli w okres letni. Nie wiem, kiedy ten czas tak naprawdę zleciał, no ale jak zawsze, ja dopiero orientuję się, <laughs> że jakiś miesiąc się kończy, kiedy uświadamiam sobie, że powinnam nagrać ulubieńców danego miesiąca i że faktycznie to już koniec, koniec, koniec tego i zaczynamy następny. Będzie na pewno dużo kolorówki. O wiele mniej pielęgnacji, tak naprawdę z pielęgnacji będzie tylko i wyłącznie jedna rzecz, dlatego że te produkty, o których Wam mówiłam wcześniej, o których wcześniej wspominałam, które Wam pokazywałam wielokrotnie, czyli płatki z Fizz Beauty, czy tonik z Resibo, moja woda winogronowa z Caudalie, czy mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy, o których Wam już wcześniej mówiłam. Nadal je używam, nadal bardzo lubię i na razie mi się nie kończą, więc jakby nie potrzebuję zmiany. Chociaż tonik ze Skinetic powoli dobiega końca i myślę, że starczy mi jeszcze na około tydzień i tak zastanawiam się, czy kupić go kolejny raz, czy może spróbować coś innego, ale o tym na pewno Was poinformuję. Albo na Instagramie pojawi się zdjęcie, jeżeli coś kupię innego, albo na pewno w kolejnych filmach również Wam zrobię taki update, jakiś może haul, albo po prostu co mi się skończyło i co zastąpiło miejsce tego kosmetyku zużytego. A teraz przechodzimy do ulubieńców i zacznę od pielęgnacji, bo tak jak mówiłam, tutaj jest tylko i wyłącznie jedna rzecz. I tą jedną rzeczą jest taka mała próbka. To jest próbka kremu pod oczy z Resibo. Ja ją dostałam przy zamówieniu kolejnego toniku, nie toniku, tylko kolejnego olejku właśnie do mycia twarzy, czy do demakijażu twarzy i dostałam właśnie próbkę tego kremu i bardzo się cieszę, że próbkę tego kremu dostałam, bo to jest bardzo dobry kosmetyk. On nie jest tani, bo kosztuje około 89 zł, ale patrząc na tą próbkę, to on jest nieziemsko, ale naprawdę nieziemsko wydajny, bo wystarczy niewielka ilość, żeby rozprowadzić go pod oczami. Naprawdę, naprawdę niewielka. Tak jak niektóre kremy mam wrażenie, że niewystarczająco nawilżają naszą skórę. Pomimo tego, że nałożymy dużą warstwę, tak ten nawilża skórę bardzo, ale to bardzo dobrze, naprawdę przy nałożeniu minimalnej, minimalnej warstwy kosmetyku. I to, co mi się w nim bardzo podoba, to to, że przede wszystkim korektor się na nim bardzo ładnie trzyma, czyli nie mamy problemu z rolowaniem się makijażu albo z wchodzeniem korektora w zmarszczki, ten korektor nie waży się, nic, naprawdę nic się nie dzieje. A krem pod oczy utrzymuje naprawdę taki świetny poziom nawilżenia w ciągu dnia i ten poziom nawilżenia jest bardzo mocno wyczuwalny. I wieczorem go nakładam pod oczy, pomimo tej właśnie lekkiej konsystencji, bardzo lekkiej, takiej konsystencji, która się bardzo szybko wchłania, to mam wrażenie, że cały czas pod tymi oczami coś jest i je faktycznie pielęgnuje. Jeżeli chodzi o to, czy on faktycznie, nie wiem, zmniejsza cienie pod oczami, czy cokolwiek, czy działa przeciwzmarszczkowo, to wiecie, to nie jest kwestia używania danego produktu przez miesiąc, tylko przynajmniej przez rok, żebyśmy mogły w jakiś sposób, nie wiem, ocenić, czy faktycznie dany produkt zmniejszył nam zmarszczki, albo czy, znaczy zmniejszył, czy dzięki niemu nie powstały nam kolejne, albo czy cienie pod oczami, które miałyśmy faktycznie zmniejszyły się i nie są tak bardzo widoczne. Wiecie, to jest rok albo minimum pół roku. W ciągu tego miesiąca mogę tylko powiedzieć, że bardzo ładnie nawilża, bardzo ładnie pielęgnuje, odżywia. Jest bardzo komfortowy i przede wszystkim nie podrażnia oczu. I to jest ten największy plus. A co będzie dalej, to na pewno dam Wam znać, bo zastanawiam się bardzo nad kupnem pełnowymiarowego opakowania, chyba 15 ml na stronie właśnie Resibo. Jak skończy mi się ta próbka, to będę zastanawiała się, czy nie kupić kolejnego opakowania. Wiecie, jak to jest z kobietami, ja też lubię testować różne produkty, ale ten na razie bardzo mnie do siebie przekonał, więc Resibo na ogromny plus. I teraz przejdziemy do makijażu i pokażę Wam produkt, który kupiłam stosunkowo niedawno, bo jakieś 2 tygodnie temu. To jest Makeup Fixer z Inglota. Ja go zobaczyłam na filmie u Maxineczki i nawet nie wiedziałam, że Inglot robi coś takiego do utrwalania makijażu. Bo ja zazwyczaj, jak Wam mówiłam, w kilkunastu filmach przewijał się moja mgiełka do utrwalania makijażu z Nyxa. Ale jak zobaczyłam to, to pomyślałam sobie, że o fajne, wejdę na stronę Inglota, zobaczę, co to takiego jest. To jest produkt, który ma 150 ml, kosztuje 42 zł, więc faktycznie stosunek ilości do ceny jest o wiele bardziej korzystny, jeżeli w przypadku produktu z Nyxa, bo tamten kosztuje też 40 zł, a jest go o połowę mniej, bo około 60 ml, więc tak naprawdę bardziej opłaca się produkt z Inglota. I co to jest? To dla mnie to jest utrwalacz makijażu, ale dla dziewczyn z bardzo suchą skórą, suchą bądź normalną. Na pewno dziewczyny, które mają suche, mieszaną bądź tłustą, nie będą zadowolone z tego produktu, bo on zostawia bardzo świetliste wykończenie i nie utrwala tak makijażu na cerach właśnie mieszanych, tak jak na cerze suchej. Po prostu sprawia, że ten makijaż ładnie stapia się ze skórą, zlewa się z nią i przede wszystkim to, co mi się w nim bardzo, ale to bardzo podoba, to znosi efekt pudrowości. I ja go uwielbiam używać razem z podkładem z Estée Lauder, który daje właśnie taki czasem nie ciężki efekt, tylko daje taki, wiecie, półmatowe, półsatynowe wykończenie, a właśnie w połączeniu z tym fikserem z Inglota, kiedy spryskuję właśnie sobie delikatnie twarz, to ten makijaż nabiera takiej świeżości, ale efekt właśnie tej jego przedłużonej trwałości podkładu cały czas jest utrzymany, więc to jest świetny produkt, kosztuje chyba 42 zł. Zostawię Wam link na dole do strony Inglota. Bardzo polecam. Dziewczyny z cerą suchą, taką bardzo suchą albo normalną, będą naprawdę z tego produktu bardzo, bardzo zadowolone, bo tak jak mówię, na naszych cerach na pewno ten makijaż utrwali, ale sprawi, że będzie wyglądał tak bardzo promiennie, tak bardzo, bardzo świeżo i przede wszystkim jest go o wiele więcej niż produktu z Nyxa. Dlatego ten produkt bardzo, ale to bardzo na tak.
I kolejną rzeczą, o której Wam chcę powiedzieć, również do twarzy, to będzie rozświetlacz. Ja wiem, że tych rozświetlaczy u mnie jest dużo, bo i MAC Cream Color Base i dwa rozświetlacze z Bell. Nie wiem, czy Wam o jednym mówiłam, ale na pewno na moim Instagramie się pojawiał, więc osoby, które mnie śledzą na Instagramie, widziały tamten.
Na ten skusiłam się, to jest tak naprawdę rozświetlacz z My Secret Face Illuminator Powder w odcieniu Princess Dream. Bardzo takie <laughs> słodkie, bardzo słodka nazwa, ale zobaczyłam ten rozświetlacz chyba na Instagramie Pro Makeup Academy, chyba Daniel, nie chcę teraz skłamać i przekształcić nazwiska, zostawię Wam na dole Instagram tego makijażysty, który właśnie stworzył ten rozświetlacz dla My Secret. I jak go zobaczyłam, to na początku myślałam sobie, że o, będzie troszeczkę za bardzo złoty i taki żółty może na skórze. Nic bardziej mylnego. Ja go też mam dzisiaj na twarzy, więc możecie zobaczyć. Mam nadzieję, że mój aparat odda to, jak on wygląda. Wygląda, uważam, bardzo, ale to bardzo ładnie. I to moje takie, wiecie, zastanawianie się, czy będzie za żółty, za złoty, zupełnie, zupełnie takie nie jest, bo on bardzo ładnie dostosowuje się, uważam, do karnacji naszej twarzy. I dla osób, którym przebija na przykład bardzo mocno taki zimny podton, to on się też dostosuje, będzie bardziej beżowy, a u osób, które przebija bardziej taki, wiecie, żółty ton skóry, taki bardziej ciepły, to wtedy on również dostosuje się do tego koloru skóry. Bardzo jestem z tego produktu zadowolona. To, co mi się w nim podoba, to to, że on zostawia taflę, a nie brokat. I to jest bardzo duży plus. On nie ma zupełnie w sobie żadnych drobinek, ani perłowych, ani nic takiego. Po prostu bardzo ładną taflę zostawia na naszych policzkach, na kościach naszych policzkowych. Kosztuje chyba 14,99, więc to też jest śmieszna cena, a produktu mamy tutaj 7,5 grama, więc jak na rozświetlacz to jest w ogóle świat. Uwielbiam go stosować jako rozświetlacz na kości policzkowe, jako taki rozświetlacz w wewnętrznym kąciku i nawet z jeszcze jednym produktem, o którym Wam zaraz powiem, jako cień do powiek. Spisuje się doskonale, naprawdę wygląda na twarzy rewelacyjnie, więc My Secret Face Illuminator Powder w odcieniu Princess Dream to jest jedyny, jaki tam jest. 15 zł, dostępny w naturze, naprawdę warty polecenia i warty kupienia, bo bardzo, ale to bardzo ładnie wygląda. I właśnie teraz o tą rzecz, <laughs> którą stosuję razem z tym produktem, to jest mój Paint Pot z Maca w kolorze Quite Natural, jedyny jaki mam. I jak ja zaczęłam tego Paint Pota używać, dlatego że trochę leżał, na początku nakładałam go na całą powiekę jako taką bazę pod cienie do powiek, do takiego mocniejszego makijażu i później trochę leżał, bo nie chciałam takich mocnych makijaży, nakładałam sobie, używałam bardzo długo w ogóle Lolity, to był hit u mnie i ostatnio myślałam sobie, że w końcu się zmarnuje, no bo wiecie, to jest jednak dość dużo produktu, bo tutaj jest aż 5 gram, a był naprawdę niewielka ilość takiego zużycia go. To jest taki ciepły brąz, bo to on tak i pomyślałam, że może tak go warto nałożyć tylko i wyłącznie w zewnętrznym kąciku oka przy użyciu jakiegoś tam pędzelka.
O nim ostatnio.
Używałam do tego pędzelka i bardzo dobrze mi się używało pędzelka z Zoewy, Coewy, chyba Petit Crease Brush. Zostawię Wam link na dole też do strony sklepu, gdzie można ten pędzelek dostać, bo uważam, że jest fantastyczny właśnie do nawet kremowych produktów, pomimo tego, że jest z wosia naturalnego. I zaczęłam go właśnie używać w zewnętrznym kąciku oka, delikatnie tylko nadmiar rozcierając na całą powiekę i później na środek powieki nakładałam właśnie rozświetlacz z z My Secret i spisał się doskonale. To taki był bardzo świeży, taki ciepły makijaż, na pewno ciepły, ale idealny właśnie na lato, bo nie za ciemny, czyli nie było, wiecie, tam jakiejś czarnej kreski, ani ciemnych bardzo mocno cieni, bo on też jak bardzo ładnie go rozetrzemy, to on też nie jest tak bardzo mocno widoczny na powiece, więc taki dawał bardzo ładny, przyciemniony, delikatnie taki, wiecie, takie oko w kształcie takiego koloru sepia, jeżeli mogę to najbardziej tak oddać. Bardzo fajny produkt, przede wszystkim u mnie trzyma się ten Paint Pot cały dzień. I mogę Wam go polecić. Mam ochotę na kolejny, myślę, że sobie kupię kolejny, tylko chyba w odcieniu, jak on się nazywał? Constructivist? Jakoś chyba tak, nie pamiętam dokładnie, ale mam ochotę właśnie na kolejny taki cień, bo to są bardzo szybkie produkty do zrobienia makijażu, bo wiecie, wystarczy nałożyć na powiekę, delikatnie tylko rozetrzeć i mamy gotowy makijaż. I w ogóle makijaż wykonany tym produktem, tym paint potem w całości nawet, wygląda bardzo fajnie, taki właśnie fajny, grunge'owy, daje taki look. Bardzo, bardzo przyjemny produkt, polecam bardzo serdecznie. I dalej w kwestii oczu, bo to będą ostatnie produkty do oczu i dalej będą produkty do ust, to jeszcze cień, który odkryłam ostatnio u siebie w swojej kosmetyczce, który trochę przekazałam mojej mamie, a teraz ponownie do niego wróciłam. To jest cień z Rimmela, Scandaleyes i to jest Eyeshadow Paint. Mój jest w odcieniu Rich Russet, czyli takim, wiecie, ciemnym brązie, ale uważam, że takim troszeczkę lekko chłodnym. Tu możecie go zobaczyć. Bardzo ładny, metaliczny. Ja mam go też dzisiaj na powiekach tak kilka razy nałożony, bo jak nałożymy go raz i rozetrzymy później pędzelkiem, to on tak bardzo ładnie, to on bardzo daje taki delikatny kolor, a jak będziemy dokładać i dokładać i dokładać, to wtedy ten kolor będzie zbudowany. I ja mam też dzisiaj właśnie nim makijaż oczu zrobiony i potem kredkę z <laughs> Rimmela też chyba tą Scandaleyes albo jeszcze jakąś inną czarną, w każdym razie przy linii rzęs i roztartą tak samo na dolnej linii rzęs, czyli dzisiaj mam trochę ciemniejszy makijaż niż zazwyczaj noszę. Ale to jest też bardzo przyjemny produkt, on przede wszystkim bardzo ładnie chłodzi powiekę i fajne jest też to, że jak on zaschnie, nie wiem, czy to może jeszcze jest mokry, ale jak zaschnie, to naprawdę bardzo ciężko jest go rozetrzeć na naszej powiece, jeszcze jest mokry, ale widzicie, to jest naprawdę bardzo, bardzo ładny kolor. Bardzo mi się teraz spodobał, nie wiem, może dlatego, że taki właśnie trochę brązowy, taki lekko opalony look, pomimo tego, że moja skóra jest mega, mega blada. Podoba mi się bardzo i ten cień po prostu wrócił teraz do łask i zaczęło mi się bardzo, ale to bardzo dobrze z nim pracować, dlatego Rimmel Scandaleyes w odcieniu Rich Russet. Nie wiem, czy są te cienie jeszcze w kremie dostępne, nie w Sephorze, tylko w Rossmannie, bo widziałam kilka razy cenę na do widzenia, ale może się mylę, może to nie te, a może są po prostu zmieniana formuła, ale jeżeli możecie je gdzieś dostać, to ten kolor polecam bardzo serdecznie, bo to też jest taki szybki makijaż, podobnie jak Paint Pot, a one nie są drogie, bo około 20 chyba złotych maksymalnie. I teraz jeżeli chodzi o oczy, to jest tusz do rzęs. Ja Wam wychwalałam pod niebiosa mój tusz z Clinique'a, czyli ten Lash Power Feathering Mascara, chyba tak się nazywał, i on mi się skończył.
I miałam go zamawiać już, ale pomyślałam w ostatniej chwili, że jednak zdecyduję się na coś tańszego. Wiecie, budżet też trzeba czasem ograniczać, żeby w innych dziedzinach móc sobie więcej pozwolić, dlatego pomyślałam, że jednak daruję sobie go na razie, ale na pewno kiedyś do niego wrócę, bo uważam, że to był fenomenalny tusz. I skorzystałam z promocji, jaka była na stronie Eglamour, czyli była chyba promocja, dostałam kupon zniżkowy 10% i dodatkowo do paczkomatów przesyłka była za złotówkę. I za ten tusz zapłaciłam 20 chyba 3 złote razem z przesyłką, więc to nie było naprawdę, to nie jest dużo, to jest naprawdę bardzo, bardzo mało. A tutaj jest aż 12 ml produktu. Dlaczego na ten się zdecydowałam, a nie na ten klasyczny Masterpiece Max? Dlatego, że tamten nie był wtedy dostępny w ofercie. <laughs> Dlatego zdecydowałam się na ten. Pewnie gdyby był tamten, to zdecydowałabym się na tamten, ale cieszę się, że to zrobiłam. I to jest tusz Masterpiece Transform High Impact Volumizing Mascara. Bardzo mocno polecany na blogach właśnie, znaczy na YouTubie tym brytyjskim. Nawet chyba na kanale Model Recommends, chyba tak, a Model Recommends, widziałam go ostatnio i też właśnie Ruth bardzo mocno go zachwalała i mówiła, że jest bardzo, ale to bardzo dobrym tuszem do rzęs i ostatnio i wróciła do niego i również go używa. Mój jest oczywiście w odcieniu czarnym. Ma plastikową szczoteczkę, wiecie, taką dziwną, bo to jest taka trochę maczuga, dokładnie tak można ją nazwać, jeżeli chodzi o kształt tej szczoteczki, to jest maczuga, ale rewelacyjnie dociera do każdej rzęsy, pięknie wydłuża, pogrubia, podkręca. Uwielbiam ten tusz, naprawdę uwielbiam. Myślę, że to będą dwa takie moje ulubione, czyli ten i po prostu klasyczny Masterpiece Max będą na zmianę u mnie w rotacji, bo jednak, wiecie, wydać na tusz ponad 100 zł, który będziemy używały przez 3 miesiące, to tam trochę, wiecie, z tyłu głowy pali mi się takie światełko czerwone i mówi, że jednak nie warto, warto zainwestować te pieniądze po prostu w coś innego i chyba jednak ja wolę wydać tą stówę na pielęgnację, niżeli na tusz do rzęs, gdzie mogę mieć tańszy, a naprawdę rewelacyjny. I ten jest rewelacyjny, nie osypuje się, trzyma się na rzęsach cały, cały dzień, a zmywa się bardzo dobrze olejkiem do makijażu z Resibo. Zupełnie nie mam problemu ze zmyciem tego tuszu, dlatego ten tusz właśnie z Max Factora Masterpiece Transform polecam bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli lubicie taki właśnie ładny, dramatyczny efekt na oczach, to będziecie z tego produktu zadowolone. I ostatnie dwie rzeczy to są produkty do ust. To jest szminka z MAC, o której trochę mówiłam kiedyś i narzekałam, że pomimo tego, że kolor jest ładny, to formuła nie do końca mi odpowiada i wysusza moje usta. I faktycznie tak jest, bo jak ją będę nosić bardzo, bardzo długo, przez kilkanaście dni, to te usta będą bardzo wysuszone i bardzo muszę dużo potem balsamu Tisane nakładać. I faktycznie ta formuła, czyli ta formuła Glaze, bo to jest szminka w odcieniu Hue z Maca, nie do końca mi odpowiada. Mam ochotę na szminkę, ostatnio jak byłam w salonie Maca, to patrzyłam, mam ochotę na szminkę Cream Cup. Bardzo mi się podoba ten kolor i chyba odcienie, chyba formuła też jest inna, to nie jest glaze chyba, tylko nie pamiętam jaka jest tamtej, ale nieważne, taka bardziej kremowa.
Cream Sheen albo coś takiego. Ale kolor tej szminki, czyli tej szminki Hue, widzicie, że też zużycie jest duże, bo ja ją naprawdę teraz <laughs> przez cały miesiąc bardzo intensywnie używałam. Jest bardzo, bardzo fajne. I to, co mi się w niej nie do końca też podobało, to wiecie, to wysuszenie mogę wybaczyć, bo mogę sobie nałożyć balsam i on jakby to zrekompensuje, ale to, że ono się po prostu dość krótko trzymało. I co sprawiło, że wróciłam do niej, bo tak gadam po prostu bez sensu trochę, to jest ta konturówka do ust, to jest konturówka do ust z Pierre Rene w odcieniu 01. I ja szukałam zamiennika mojej konturówki z Sephory, tej właśnie Nano Lip Liner w odcieniu 05 Native Nude, bo ona została wycofana z Sephory. Nie wiem, czemu Sephora to zrobiła, wycofała rewelacyjny produkt, a tamtej konturówki mam gdzieś tyle i nie chcę jej, wiecie, tak do końca cały czas codziennie używać, bo po prostu ją zużyję, a uwielbiam tamten kolor i uważam, że konturówka jest fenomenalna, a byłam ostatnio w Sephorze i nawet z tych, które oni teraz wprowadzili nowe, to nie ma tego koloru, on po prostu w żaden sposób, żaden kolor nawet nie jest bliski temu, który ja <laughs> mam w domu. Jestem bardzo zła, bo tak jak się przekonałam do produktów kolorowych do ust i w ogóle do malowania ust, tak mi teraz Sephora wycofała, no ale okej, mniejsza z tym. I szukałam właśnie zamiennika. Jak zobaczyłam sobie w takiej tutaj jednej z osiedlowych drogerii ten produkt, to pomyślałam, że on będzie bardzo bliski właśnie temu produktowi z Sephory. To nie jest idealny odpowiednik, ale jest bardzo bliski. Ja Wam postaram się tutaj zrobić Wam swatcha. Tutaj jest ta konturówka. Ona ma bardzo ładny kolor takiego właśnie brudnego różu, tylko tamten jest trochę bardziej chłodny, nie wiem, czy mnie zrozumiecie, taki trochę bardziej chłodny, lekko bym powiedziała fioletowy, a ta jest troszeczkę bardziej różowa, tak? Czyli tamta na naszych ustach, jak nam nałożymy, to daje taki typowy, jak ten kolor się nazywa? Mauve? Chyba tak się nazywa ten kolor, czyli taki właśnie typowy kolor mauve, a ta jednak lekko wpada w róż i nie do końca byłam z tego, znaczy nie do końca, byłam zadowolona z koloru, ale wiecie, jak szukało się jakiegoś zamiennika, to nie do końca się chciało tego, co <laughs> myślałam, że to taki, wiecie, będzie niewypał. I ten kolor był bardzo ładny i jak nakładałam na niego błyszczyk właśnie Tiny Bear, to robił się taki bardzo mocno różowy i nie do końca mi się to podobało, bo uważałam, że po prostu za różowe, a ja w takich za różowych ustach też nie wyglądam ładnie. I nakładałam, po prostu zaczęłam nakładać na niego pomadkę z Maca właśnie w odcieniu Hue, która jest nie do końca różowa, powiedziałabym, że jest taka brzoskwiniowo-różowa i ona doskonale właśnie balansuje te dwa kolory. To jest też takie duo, które mam teraz właśnie na ustach i to jest świetne, świetne duo, bo konturówka trzyma się cały dzień i dzięki temu szminka również trzyma się o wiele, wiele dłużej na nich. To nie jest tak, że szminka trzyma się, wiecie, po prostu 12 godzin bez żadnych poprawki. Nie, nie, nie. Bo jak coś wypije, kawę czy cokolwiek innego, to szminka oczywiście blaknie i powoli schodzi, ale jak ją sobie dołożę spokojnie, to wtedy ten efekt dalej się utrzymuje, bo konturówka naprawdę trzyma się cały dzień. Jest o wiele twardsza niż ta z Sephory, ale ja też nie oczekiwałam, wiecie, że formuła będzie taka sama czy cokolwiek innego, ale kolor naprawdę jest dość zbliżony, tak jak mówię, tamten jest troszeczkę bardziej chłodny.
Ten jest trochę bardziej ciepły, bardziej taki zaróżowiony, ale tamta kosztuje chyba 19 zł, jest jej o wiele, wiele mniej, bo ta kosztuje chyba 10 zł, tak mi się wydaje, i tutaj jest też 1,5 grama, więc jest też jej o wiele więcej niż tamtej z Sephora, ale wiecie, tak to tam też cena nie gra jakby roli, jeżeli mamy jakiś ukochany produkt, ale w połączeniu razem stanowią świetny duet, który codziennie gościł na moich ustach, naprawdę codziennie. Jak ja nigdy nie maluję ust, tak teraz, kiedy jakby znalazłam to połączenie idealne, to on gości na moich ustach codziennie. Świetny produkt. Jeżeli szukacie właśnie jakiejś takiej fajnej konturówki w takim, to jest taki brudny róż, taki trochę rustykalny, tak bym powiedziała, że on tak troszeczkę wygląda na ustach bardzo ładnie, bardzo ładnie i nie wysusza. To też jest bardzo ważne, bo nie wysusza konturówka ust. To tą z Pierre Rene mogę Wam polecić. Nie wiem, czy one są jeszcze w tych białych opakowaniach, czy już w czarnych, bo wiem, że widziałam i takie, i takie, więc nie wiem, czy te czarne chyba są raczej wycofywane i te, znaczy te białe są wycofywane i zastępowane czarnymi, ale cały czas się zgadza, czyli lip liner w odcieniu 01 to jest cały czas ten sam kolor, czy czarne, czy białe opakowanie. No i tak jak mówię, Mac Hue, który kosztuje dość dużo, bo 86 zł, ja ją kupiłam na promocji w Douglasie o wiele, wiele taniej, więc duo godne polecenia, bardzo ładnie wygląda na ustach, trzyma się naprawdę dość, dość długo, tak jak mówię, konturówka trwa na moich ustach praktycznie przez cały dzień, więc to mogę Wam polecić. To są wszyscy moi ulubieńcy, już trochę tacy na koniec chaotyczni <laughs> bardzo, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli filmik, tak jak mówię, podobał się, to dajcie kciuka w górę, na dole zostawcie wszystkich swoich ulubieńców, jakich macie, jakich mieliście w ciągu całego miesiąca. Ja Wam teraz dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do następnego filmiku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, nie mogę się wysłowić, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, pa!